Wielki Piątek. Dzisiaj czytamy Mękę Pańską. To jest tekst, który zawsze poruszał moje serce. Nawet jak byłem taki letnio wierzący, to wracanie do tego fragmentu, zwłaszcza jak było to czytane na role czy śpiewane, zawsze poruszało moje serce. Ale wtedy pewnie skupiałem się na innych fragmentach, bo tam jest bardzo dużo momentów, które mogą zatrzymać naszą uwagę. Natomiast dziś chcę wam powiedzieć o jednym, to znaczy kiedy Piłat pyta, czy ma wydać ludowi swojego króla, arcykapłani mówią, że poza Cezarem nie mamy króla. Czy wy wiecie, że można to traktować biblijnie jako dokonanie apostazji, to znaczy wyrzeczenie się tego boskiego panowania, boskiego królowania no, Pana Boga. Bardzo to jest ciekawe, nie? Że można, broniąc swojej wiary, wyrzec się jej. A co zostaje w twoim sercu po dzisiejszej liturgii, po dzisiejszym dniu Wielkiego Piątku?